Dziecko kurwa bęc! Pojebany, pojebanie, wstań tanie, co pętanie! To jest tanie, co pętanie, z wykręcaniem stóp! Cały pojebany klub robi łup, łup, łup! Cały pojebany klub robi łup, łup, łup!
O kurwa! Ja pierdolę. Mhm. Mhm. Co jest kurwa? Pojebało z tymi TDK-ami? Pojebani kurwa. Przecież to nie jest żadna konfrontacja, co jest kurwa? No dobra, no to witamy, witamy. Mam nadzieję, że co niektórych nowych widzów, bo kurwa ta liczba rośnie po prostu zajebiście szybko. Zaraz tu 8 kafli będzie. I intro ostrzegło, że tu będzie grubo. No przejebane kurwa, no ja nie wiem co tu się w ogóle stało. O! Bartek 221222. Niby chujowy nick, ale jednak kurwa tutaj cyferki pokazują, że zacny gracz, nie? Aha, i to jest nowy ten, znaczy się nowy, kurwa, aha, on tu się topi, no to luz. Co mi tnie, kurwa mać? Czyli tak, to jest obiekt 416. Taka świeżynka w moim garażu w miarę. I tego. No i kurwa, tam już lecę prosto do tego zjeba dziewiątego, który jest ponoć bardzo fajny. A tego tak pół na pół oceniam. No miękkiś troszkę, ale daje radę. A z tym cięciem to coś jest kurwa ostatnio nie tak, bo mimo zmniejszonych detali, ja mam chyba jakiegoś wirusa, jak mi to Szym opowiadał. Mimo zmniejszonych detali i tak, kurwa, potrafi mi przyciąć tę grę, nie? Nawet nie nagrywając, więc jeżeli chodzi o samo nagrywanie, to nie ma to nic do rzeczy, czyli nie ma nic do rzeczy, nie. Nie ma nic do rzeczy. O, w ten sposób. Co ja chciałem się jeszcze zapytać? No nie wiem, no patrzcie, kurwa, ustawienia, graficzka. No niby tutaj pośrednio jakiś tu wjebałem. Te kurwa dynamiczne zmiany efektów to też niby coś tam pomogło przez chwilę, ale potem już chuj. A wcześniej było git, nie? Miałem tam 50-40 klatek i kurwa było zajebiście, się cieszyłem. A teraz kurwa klatkuję, sra, żyga, kurwa.
Denerwujące jest to, nie powiem. Czekajcie, aha, tego zabili. A i wieża to jest 75 stopni max. O kurwa! Je! Yeah! Super partia. Ach, no. Obojętnie jakbym kurwa nie ten. O, w ogóle w co on mi przyjebał? A nie, no w sumie tu. Bo tutaj to się łączy. Widzicie, tu jest cały ślad, nie? Kurwa! No, dajcie dokończyć i z tą trawą wypierdalać. O, cały ślad. Dwa ślady. Cały ślad. Taka magiczna sztuczka, nie? Dobra, na razie tu jest losing control, kurwa. A kurwa, no chodź, no chodź. W ogóle tak jak tam hardo pojechało, nie spodziewałem się takiej akcji. Że oni tutaj tak przyłaskoczą pawiana w krocze. No niby tutaj świecę, no ale takie świecenie, że wiecie, oni są zajęci górką, nie? No tam mam ze trzy czołgi, które... O kurwa. O ty dziwko, kto ci kazał się zatrzymać. Luf, luf, luf. Kurwa, ty tak szybko strzelasz to kiedy? No jebać mu! Kurwa mać! Aj! Ach kurwa no! Nie mnie te chipsy rozpieprzyły. Jak już mowa o chipsach, to pochwalę się, że już kończę kurwa terapię antynikotynową. Jeszcze trochę tabletek mi zostało, bo biorę ten Desmoxan, to zareklamuję. 5 dych, kurwa, kuracja 25 dni i chuj nie palisz. No ale trochę silnej woli się przyda, to nie powiem, że nie. Mam tu też takiego gruchotrzepca. Ten, jak już jestem jakiś wkurwiony na WOTA, nie, tak fest, to ja sobie tutaj sobie mopsuję i napierdalam, nie? No ale teraz jestem wyluzowany tutaj. Przynajmniej to wygrają, bo kurwa nic nie zrobiłem. Zagrałem jak na przykład No nawet nie ma tu... A jest, Rychu 50. No. No raczej wygląda na takiego, który zawsze przegrywa, więc... No przynajmniej cyferki tak mówią. Więc zagrałem jak Rychu, nie? Może nie będę tak nisko, bo podświetlałem, nie? Dobra, i ćwiczą, kurwa. Pyk, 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 pyk. Jeb! Co on dostał, że amunicjon flaga. No, na razie tutaj zezami widzę napierdalacie. No, chyba nie ma już naprawki, szkoda. To więc jak będzie jakaś nowa też gierka, a jeżeli ktoś jeszcze dotrwał do końca, to powiem wam, że nie zapomniałem o tych takich no weteranach dubbingu. Mówię tu o pierwszych takich moich widzach, którzy kurwa tutaj oglądali sobie jakieś poczynania w jakichś tam gierkach. No jak będzie coś nowego, coś co mi się po prostu spodoba i będę chciał to zagrać, to się nie bójcie, gameplay będzie. Kurwa, no tu już tacy ogarnięci, że nawet nie ma skąd się pośmiać, no żal. Aha, <laughs> nie. Widzicie, nieraz widzicie tam kurwa fioletowy gracz tam wyjebany w kosmos, nie? A tak naprawdę chuja zrobił. I widzicie, mógł na przykład jeść chipsy, jak ja w tym momencie. I kurwa odwrócił jego uwagę totalnie, nie? Ewentualnie ostatnio słyszałem, że dziwki komuś tańczyły <clears throat> przed kurwa tym monitorem, to też nie mógł przycelować. Pozdrawiam, przyjemny. Ewentualnie kiedyś wspominałem, że ktoś je kanapkę i spada mu pomidor na kurwa podłogę. Patrzy, gdzie ty leży pomidor, żeby się nie pośliznął, potem nie złamał karku, nie? Jeszcze to przegracie. Dobra, popatrzmy na koksa.
No, co by tu jeszcze powiedzieć? A jak coś to takie powiedzmy postanowienie, że już do końca będziemy kurwa oglądać te wkurwionych. No bo co? Potem jak ktoś ciekawy jest, czy jak to się mniej więcej rozegrało, czy może jakieś właśnie śmieszne akcje, bo kurwa na WOT Replace to nie będę wstawiał, no gdzie tam kurwa, tak mi aż jeszcze mnie tak nie pojebało. No czają się jak murzyni kurwa w krzakach, no ruszyć dupy. Ja tu nagrywam kurwa, nie tu dysk zapierdolony zaraz będzie. Potem kurwa będę uploadował godzinami. O, ładnie go pierdolą z kilometra, nice. <laughs> Jaki Jezusałkę, ja pierdolę. No i chuj, ładnie wygraliście. Beze mnie. O kurwa. Jakbym normalnie grał, to ja kurwa jestem bogiem. Wszędzie kurwa, gdzie tylko nie spojrzę. <laughs> Dobra, pozdrawiam, trzymajcie się.